Twinbee Taisen Puzzle Dama
Witaj drogi widzu. W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie grę wydaną przez Konami dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Jest nią Twinbee Taisen Puzzle Dama. Postać powinieneś kojarzyć z Parodiusa. Nie kojarzysz? To zjedź na dół, pod filmem jest link do mojego drugiego odcinka. Ten spauzuj i oglądnij tamten. Już? Już kojarzysz? Okej, wracamy do tematu. Grafika w grze jest w klimacie anime. Do wyboru mamy sześć postaci, różniących się od siebie oczywiście wyglądem i umiejętnościami, o których później. Możemy uruchomić ją w dwóch trybach, jeden na jeden, gdzie możemy pojedynkować się z komputerem lub innym graczem. Sama rozgrywka bazuje na zasadach, jakie panują w Puzzle Fighter, czyli dwóch graczy układa w tym przypadku dzwoneczki w różnych kolorach. Układamy je jak w Tetrisie, ale z tą różnicą, że żeby zbić usadowione na planszy dzwoneczki, musimy doprowadzić do tego, aby stykały się ze sobą minimum trzy tego samego koloru. Przegrywa ten, co doprowadzi do zapchania swojej planszy. Nie ma w tym jak na razie żadnego wyzwania, co? Hm, spokojnie, twórcy zadbali o to, żebyśmy znienawidzili oponenta. Każda postać ma szczególną umiejętność, która aktywuje się tylko wtedy, gdy uda nam się skonstruować combo, które w jednym ruchu spowoduje łańcuch znikających dzwoneczków. Polega to na tym, że zgodnie z opisem umiejętności na planszy przeciwnika opadają zabezpieczone dzwoneczki. Czym one są? Są to nieaktywne dzwonki owinięte w bańkę. Usunąć ją możemy tylko wtedy, gdy w sąsiednich polach zajdzie reakcja czyszcząca. Dopiero wtedy te dzwonki funkcjonują normalnie. Każda nasza akcja działa na postacie, które widzimy w tle. Cieszą się one, smucą. Czasami nawet odwzorowują nasz ból.
Zabawa jest tutaj umiarkowana. Pojedynkujemy się z komputerem lub graczem. No, polecam to drugie. Ale poza pojedynkami gra nic innego nie oferuje. Rozgrywka jest podobna jak w GameCube, które opisywałem wcześniej, ale jakoś mniej mnie wciągnęło. Plusem jest tutaj jeszcze kombinacja. Jak ułożyć te cholerne dzwoneczki, żeby dokopać przeciwnikowi. Radowałem się jak dziecko, jak przypadkowo utworzył się kilkustopniowy kombos, a przeciwnik skamlał jak więzień w łaźni schylający się po mydło.
いや。
Gra dostaje ode mnie ocenę cztery na dziesięć. Jeżeli masz inne zdanie, drogi widzu, zapraszam do sekcji komentatorskiej. Tam możesz się podzielić swoim zdaniem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Najnowsze odcinki możecie oglądać na dailymotion kropka com. Na innych portalach będą one zamieszczane z kilkuodcinkowym opóźnieniem.